Muszę się tylko dostać do środka. W końcu. Mam cię.
O nie, stary, nie, nie, nie mogę. Nie pozwól mu.
Jak się trzymasz, Taylor?
Ach, wiesz, szczerze powiedziawszy, miewałem lepsze dni.
Dobra. Okej, Jezu. W porządku, słuchaj, kolego. Weź to i trzymaj przy głowie, dobrze? A teraz skup się.
Okej.
Zostań tu. Zaraz zadzwonię do kapitana Coriego, żeby kogoś po ciebie przysłał. Łapiesz?
W porządku, stary. Tak, tak.
Kapitanie Cory, tu kapral St. John. Odbiór.
Tu Cory. Jestem tu z porucznik Whitaker. Sprawdzamy twoje postępy.
Kapralu, powiedziałam kapitanowi Coriemu, nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła.
Bardzo dziękuję. Miło to słyszeć, ale to nie dlatego się zgłaszam. Kapitanie, niedaleko South Rim Drive jest obóz maruderów.
Maruderzy? W pobliżu wyspy?
Nie, słuchajcie. Nie. Ja już zajebałem tych skurwieli, ale mam tu rannego. To szeregowy Taylor. Obcięli mu kurwa ucho.
Jezu, nic mu nie jest?
Szeregowy Taylor? A co on tam robił?
Tak, przeżyję. Luz. Tylko nie mam pojęcia, co tu robił. Musicie wysłać doktora kapitana Jimeneza i jakichś ludzi, żeby go stąd zabrali. Zaraz podeślę wam współrzędne.
Zaraz do niego pójdę i dam mu znać. Bez odbioru.
St. John, jesteś tam?
Tak, jestem.
Tu porucznik Weaver. Ty w ogóle chociaż popatrzyłeś na mój formularz? Widzę, że prawie codziennie robisz kursy dla wiedźmy. Zaczynam się czuć pomijany.
Tak. Znaczy, tak jest, sir. Polistyren. Potrzebny jest polistyren. Zgadza się?
Tak, zgadza się, polistyren. Jeśli będzie problem ze znalezieniem go, to przy autostradzie 97 na południe od Chemolt jest rozbita St. John, jesteś tam?
Tak, jestem.
Tu porucznik Weaver. Ty w ogóle chociaż popatrzyłeś na mój formularz? Widzę, że prawie codziennie robisz kursy dla wiedźmy. Zaczynam się czuć pomijany.
Tak, znaczy, tak jest, sir. Polistyren. Potrzebny jest polistyren. Zgadza się?
Tak, zgadza się, polistyren. Jeśli będzie problem ze znalezieniem go, to przy autostradzie 97 na południe od Szemont jest rozbita ciężarówka. Przy wieży ciśnień. Znajdziesz ją.
Ja nie... Dobra, znajdę tę rozbitą ciężarówkę, okej? Przywiozę ten tam polistyren.
Proszę tego dopilnować. Bez odbioru.